Ogłoszenie publiczne, mamy 16 listopad 2025. Ostateczne przypomnienie przejęcia pełnego mienia stałego i ruchomego przez Fundusz Terraon OPPT 1776 całej struktury firmy Sąd Okręgowy NIP 7252036863, Sąd Apelacyjny NIP 6341588954, Stały Sąd Polubowny NIP 9541186914 wraz ze wszystkimi firmami sąd wszelkiego rodzaju na całej strukturze Katowic dla wszystkich projektów Terraon OPPT 1776 natychmiastowo i niezwłocznie. Trybunał Stanu dla reprezentantów firm osób: Agata Stankiewicz-Rataj, Katarzyna Krzyskowska, Igor Niedobecki, Michał Niedopytalski, Mariusz Gumowski, Janusz Lipiński, Aleksandra Janas, Robert Kirejew, Ewelina Kocurek-Grabowska, Małgorzata Wołczańska, Leszek Kędzior, Anna Lis, Monika Wojtynek-Kordys wraz z każdym domniemanym pracownikiem i współpracownikiem wyżej wymienionych firm, niezależnie od hierarchii, stopnia i stanowiska, do siódmego pokolenia w linii prostej. Z pełną akceptacją i z pełną indywidualną odpowiedzialnością naczelnych komandorów ziemi lechickiej Natalii Jagody Pojawa i Przemysława Antoniego Piotra Pojawa. Z wdzięcznością i w pokorze serca jam jest.